Dzień dobry, ktoś spisywany pan, tak?
Tak.
A można zapytać, z jakiego powodu?
Oczywiście z powodu z braku zakrycia ust i nosa.
Mhm. A czy to jest zgodne z prawem?
Moim zdaniem oczywiście nie.
Ja też miałem dostać mandat za brak maseczki, ale sąd stwierdził, że to jest niezgodne z konstytucją, więc sprawa została umorzona na przykładowo.
Myślę, że wzywam pana jeszcze raz zgodnie z artykułem 15 ustawy o policji o okazanie legitymacji służbowej numeru służbowego.
Nie mam obowiązku.
Ma pan obowiązek.
W tym czasie jest prowadzona interwencja. Proszę odejść.
Jeżeli chodzi o moje dane osobowe, nie mam nic przeciwko, aby ci państwo słyszeli je. Także bardzo proszę wszystkich o pozostanie mimo wszystko.
Data pana urodzenia poproszę.
Chwileczkę, pan mi dalej nie okazał legitymacji służbowej.
Zaczynamy od...
Więc bardzo dopóki pan mi nie okaże legitymacji służbowej, nie udzielę panu żadnych informacji.
Poinformowałem pana.
Dla kogo ta policja służy? Ja nie wiem. Ale musi się przedstawić.
Przedstawiłem się na samym początku interwencji.
Ale na wezwanie musi pan okazać legitymację.
Ustęp 2, artykuł 15 ustawy o policji.
Nie ma pan.
Uprawnienia policjantów w trakcie wykonywania czynności służbowych. Ustęp 1, punkt 2 do 4. Obowiązany jest okazać legitymację służbową w taki sposób, aby zainteresowany miał możliwość odczytać i zanotować numer i organ, który wydał legitymację oraz nazwisko policjanta. Wzywam pana do okazania legitymacji służbowej.
Szanowny panie, nie mam takiego obowiązku, proszę uprzejmie.
Ma pan taki obowiązek. Patryk Gil, tak?
Ale proszę, bo nie wyrażam zgody na rozprzestrzenianie moich danych osobowych. Wszystko jest nagrywane.
Jest pan funkcjonariuszem publicznym.
Ale nie wyrażam prywatnie.
Na początku interwencji podaliśmy stopień, nazwisko i komisariat.
Zgadza się, nie zdążyłem tego nagrać.
Poinformowaliśmy o tym, że interwencja jest nagrywana.
Dobrze, panie
Proszę wykonywać
Państwa nagrania są
Macieju.
czynności.
niewiarygodne.
Panie...
Tak? Dodatkowo jako radny Młodzieżowej Rady Miasta Lublin złożę oficjalną skargę na państwa interwencję.
Oczywiście.
Pan posterunkowy, tak, nazwiska już nie będę prosił, bo pan uważa, że się przedstawił. No a wystarczy mi pan, który mnie spisał.
Panie Macieju.
Słucham pana.
Ja w dniu dzisiejszym, bo rozumiem, że pan się nie zgadza z obecnymi obostrzeniami. Ma pan do tego jak najbardziej prawo.
Absolutnie nie.
Ja panu nie zaproponuję żadnego mandatu.
Cieszę się.
Tyle z naszej strony. Dziękuję panu bardzo za poświęcony czas.
Dziękuję panu bardzo.
Do widzenia.
Dziękujemy za klasę i za państwa pracę.
Tak, sukcesy w zwalczaniu przestępczości.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.